Cześć, witajcie, z tej strony Przemek i witam was już po raz kolejny w grze Madagaskar. No, jak widzicie tutaj w poprzednim odcinku tam jakiś tam rytuał przejścia mieliśmy, no a teraz
Sprawdziłeś już to miejsce?
mamy za zadanie, o, chyba tutaj coś z Glorią.
Skupcie się, szeregowiec. Jeśli chcecie dać komuś szansę obejrzenia tej okolicy, użyjcie tego totemu. Jeśli nie, możecie iść dalej.
Aha, czy możemy sobie tak używać tego, dobra. Tutaj co mamy?
Nalegam bardzo, żebyś wróciła, jeśli reagujesz na imię Gloria.
Aha, czyli mamy użyć tego. Na Glorię mamy użyć. Okej. Czyli co możemy robić Glorią?
Uwaga!
A, tak sobie biegać tu. A.
Jesteś moim.
O. Moto, moto tu jest. Dobra, nieważne, ale chodźmy tutaj. O, jak ona je tą papryczkę, to...
Lubię to.
A, to tak sobie biega i... Aha, i rozwala to. Okej. Dobra, chodźmy do króla Juliana.
Witaj, przyjacielu. Oto moje ostatnie królestwo.
To twoje ostatnie królestwo?
Tak właśnie. Przepiękne, prawda? Zrobiłem tak. Zarządziłem głosowanie i jednomyślnie zostałem ogłoszony królem tego wodopoju.
Głosowanie?
Chyba warto wspomnieć, że jego wysokość był jedynym głosującym.
Tak, tak. No i co? Najważniejsze, że teraz jestem królem.
I teraz...
Wciśnij klawisz akcji, gdy zechcesz, bym rzucił owocem w jaszczurzych intruzów.
A, będziemy musieli rzucać w nich. A. Aha, mamy ich 15, dobra.
Dlaczego wszędzie aż się roi od krokodyli, aligatorów?
Dobra, mamy już 5.
Macie szczęście, chłopaki, że jestem wegetarianką.
Ja też w sumie. Też jestem wegetarianinem.
Czy możemy iść dalej?
Okej.
Mogłabym żyć.
I mamy.
Nie możemy wyeliminować wszystkich, ale musimy się pozbyć ich szefa, by zniknęli na zawsze.
O, teraz mamy... A, mamy 10 razy go rzucić, dobra.
Okej, jeszcze 6 rzutów. O jacie, to życie nam zabiera. Jeszcze 3 razy. O nie, mamy jedno życie tylko. Nie możemy... Musimy odzyskać życie. Musimy życie odzyskać. Gdzie tu jest? O, nie ma tego. Musimy się starać. Okej. No to mamy tylko jedno. Jedno tylko. On nas rzuca chyba tym mango nas rzuca. I jest! Pokonaliśmy go. No, ledwo co.
Tak jest.
Nie lubię, kiedy odchodzisz, ale lubię patrzeć.
Aha, teraz mamy iść za tym moto moto. Dobrze. Zaczekajcie chwilę. Coś tu się zawiesiło. Dobra, jest teraz w porządku już.
Niełatwo cię zdobyć, prawda?
Teraz mamy podążać za moto moto. O, podwodne jaskinie. No proszę. Czyli jak mamy? Jak tu się pływa? Ha. Czekajcie. Jak tu się pływa? A, dobra, na C. Okej.
Zanim zabiorę cię do siebie, maleńka, zrobię ci najpiękniejszy na świecie perłowy naszyjnik.
O, to
Zbieraj perły, maleńka.
Czekajcie, którym to? A! Tym. Dobra, wiem.
Kurde. Kurde, jak tu się ciężko steruje. Dobra.
Niektóre małże mogą być schowane pod głazami. Użyj ciosu papryki, żeby się przez nie przebić.
Czekajcie, tutaj, tak, o. Dobra, i jeszcze zostało jedno tylko. Tutaj? Jest, mamy. Mamy 10 pereł. A mamy z nim porozmawiać tak. Dobrze, tylko gdzie on jest? A, tutaj, dobra.
Znalazłaś piękne perły. Teraz podnieś papryczkę, przebij się przez barierę i będziesz o krok bliżej mojego domu. Co ty na to, ponętna lisiczko?
Powiem, że dżentelmen sam zjadłby paprykę i sam przebiłby się przez barierę.
Dobra. A! Czekajcie chwilkę. Bo troszkę chyba... Bo dziwnie tak troszkę się tu steruje. Ciężko tak trochę. Ciężko się jakby tu steruje trochę.
O, tak! I właśnie o to chodzi.
Ojej, zapomniałem o krokodylach. Nieważne, można je załatwić tylko bańkami.
A tu się pływa, dobra. Już zapominam ciągle, gdzie się pływa. A, można je zamienić w bańki. <laughs> Nawet nieźle. Okej, cel osiągnięty, przepłyń tunelami.
Dobra, teraz słuchaj. Mamy kolejny głaz do rozwałki, ale najpierw trzeba skombinować zielone papryczki od krokodyli.
Nie.
A, mamy 10 tych. A, to z krokodyli. Kurczę, no trafiaj w krokodyle. Dobra. Kurczę, mam tylko jedno życie mamy? No trafiaj w krokodyle, no. O, moneta. Przyda się, na pewno. No kurde, no. <laughs> A nie. A zaraz, przecież to się nie... Wcale nie musimy tego od nowa robić. No czemu nie trafiasz w krokodyla? No trafiaj w go! Kurde. Kurde, no dlaczego nie trafia? Kurczę, no nie trafia w tego krokodyla, no. No trafiaj w krokodyla, nie daj się pożerać. No trafiaj w krokodyla. Dobra, jeszcze tylko dwa. I super. Teraz porozmawiać z Motomoto. Aha. Czyli nie możemy tej monety zebrać? Czekajcie, gdzie jest Motomoto? A tutaj, dobra.
No, nieźle. Będę układał te papryczki w rzędzie. Idź za nimi, a dojdziesz do głazu. Pamiętaj, że idę tuż za tobą.
Lubię to.
O, mamy tak po papryczkach iść, okej.
Uważaj, trochę mnie poniosło.
Dobra. No w sumie prosta gierka, jak widzicie. Umiemy się. O, i chyba się wydostaliśmy na powierzchnię. O, właśnie.
Hej, spójrzcie na to miejsce.
Hej, nigdy cię tutaj nie widziałam. Kim jesteś?
Cześć, jestem Gloria. Powiedzcie, widzieliście tu gdzieś Motomoto? Był tuż za mną.
<laughs> Naprawdę, zazwyczaj jest tuż za mną.
Lub za mną. To jego ulubiony widok.
Chociaż nie wiem, co on widzi w jej kościstym tyłku.
Chwilunia, czyj tyłek jest kościsty? No dobra, to ja już pójdę. Pewnie zobaczymy się później.
Pa!
Pa! Pa!
Dobra, wiecie co? Tutaj ten poziom zrobimy już w następnym odcinku. Tak więc dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.